Dzień dobry, zapraszam dzisiaj na otwarcie paczki jeszcze z katalogu osiemnastego. Są to głównie prezenty, które dotarły do mnie w ostatnim wręcz momencie. Bałam się, że już tej paczki nie dostanę, bo bardzo jakoś długo szła do mnie, wyjątkowo. I zapraszam na przejrzenie tego zamówienia. W katalogu osiemnastym, jeśli zamawiamy trzy opakowania witamin i minerałów, wtedy jedną dostajemy gratis. Można mieszać. Ja wybrałam dwa opakowania dla kobiet i dwa opakowania dla mężczyzn. Poza tym mam taki zestaw Swedish Spa. Głównie skupiłam się na zestawach, ponieważ tego dnia, gdy zamawiałam, w kalendarzu adwentowym wystąpiła taka propozycja, że mam zniżkę dwudziestoprocentową na wszystkie zestawy w katalogu osiemnastym. Czyli to jest tutaj tanie czterdzieści procent od tych cen katalogowych. Olejek do ciała, mydełko i taka maseczka do rąk. Ja myślę, że pewnie widzieliście to mydełko nieraz. To jest takie do masażu, w ten sposób zapakowane. I ono jest spore, bo ma aż sto, sto gram. Ja lubię całą tę serię Swedish Spa, więc jestem zadowolona. To może później, jak będzie całość, a tutaj pokażę Wam. Zamówiłam y, lejlak, y, biały bez. Y, tak ładnie zapakowany zestaw. Mam tu wodę y, toaletową i krem y, do rąk. No przyznacie, że na prezent ładnie to wygląda. Ja nie lubię w tych kartonach prezentów za bardzo, no nie kupuję raczej, ponieważ uważam, że to jest marnotrawstwo, zupełnie niepotrzebne, ale i tak myślę, że musiałabym to zapakować w jakąś torebkę, więc zdecydowałam się. I mam jeszcze jeden taki zestaw, zestaw Eclat Styl, to są perfumy. To też była fajna na to promocja. Więc ja niedrogo to kupiłam chyba pięćdziesiąt złotych, a mam tu dwa bardzo dobre produkty. Czyli mam perfumy Eclat, męskie, świetne są. I mam taki do golenia. Nie wiem, to, tego nie znam, Novage, ale y, pianka chyba to jest y, do golenia. Aż tak nawet nie wiem. No w każdym razie coś tam do golenia, czy krem do golenia, ale y, powiem Wam, że nie znam tego produktu. Tak trochę w ślepo.
Zakupiłam, kierując się tym, że to jest, że to jest Novage. Jeśli wiecie, czy to jest dobry produkt, dajcie znać, to pójdzie na prezent, więc tak wolałabym, żeby osoba, która to ode mnie dostanie, żeby była zadowolona. Bo przyznacie, że całkiem ładnie to wygląda. A perfumy są cudowne, cudowne. I oprócz tego mam tak, mam y, też w zestawie, też czterdzieści procent taniej kupiłam Eleo, czyli y, z takimi naturalnymi olejkami, y, szampon do włosów i odżywka, no pięknie zapakowane. To wzięłam sobie na święta i nie wiem, pewnie będzie mi żal się z tym rozstać, bo uwielbiam z mirrą i śliwką żel do ciała i rąk oraz taki balsam. Obecnie używam, pokazywałam Wam top dziesięć, to najlepszy, najwspanialszy, bardzo, bardzo mi się podoba, więc zobaczę, jeszcze się zastanawiam, czy w prezencie, czy sobie zostawię. Też jakoś niedużo za to dałam, może siedemnaście złotych? Czy nie, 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 prze-, prze-, przesadzam, dwadzieścia chyba osiem, już nawet nie pamiętam. <clears throat> Dobrze. I y, oprócz tego mam taki zestaw. To było to. I słuchajcie, to. Taki był zestaw. Glacier. Y, I y, to jest żel pod prysznic i mydełko w kostce. Mydełko jest duże. Ono ma chyba, tak myślę, że ma może sto gram, tak duże. I to też jakaś śmieszna cena, nie wiem, nie, nie, chyba niecałe trzydzieści złotych za ten zestaw zapłaciłam, bo to były takie naprawdę duże zniżki. I jeszcze mam taki zestaw był, ale on to ma może piętnaście, nie wiem, krem do golenia i taki, taki, czy po goleniu, aż zerknę, chyba po goleniu, Postlibricja, czy po goleniu i y, Sub Zero żel do mycia y, twarzy i y, do mycia, przepraszam, ciała i włosów. Coś takiego. Oprócz tego taki jeszcze zestaw wzięłam dla dzieci. To w prezencie pewnie pójdzie dla dziecka. Czyli mydełko w kształcie truskaweczki, żel do mycia ciała. I jeszcze wzięłam próbki. Te próbki Time Restore, one się Novage, one się u mnie bardzo dobrze sprawdzają, z tego względu, że ja w, w czasie, gdy gdzieś wyjeżdżam, to nie lubię wozić ze sobą takich produktów, wiecie, które zajmują dużo miejsca, więc te próbeczki Sprawdzają mi się doskonale na wyjazd gdzieś tam na święta, Boże, pojadę z noclegiem, więc to jest świetna sprawa. Więc tak zakupiłam się sobie na dzień i na noc. To są moje ulubione kremy. I y, Giordani Gold Essence mam. Y, tą Giordani Gold Essence mogłam sobie wybrać w cenie już nawet nie wiem, może pięciu złotych czy dziesięciu złotych, może dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, ponieważ jedna osoba w katalogu chyba wcześniejszym zapisała się do mojej grupy. Na dole też przypominam, że udostępniam link, poprzez który można zarejestrować się do klubu Oriflame i mieć właśnie dostęp do, do zniżek dwudziestoprocentowych, a czasami czterdziesto, tak jak tutaj w moim przypadku, gdy się śledzi na bieżąco y, kalendarz. Więc to jest moja też, to są perfumy właściwie, tak patrzę, czy to jest napisane, tak, perfumy. I to też są moje ulubione perfumy w Oriflame. Nie miałam ostatnio, więc czekam na te, czekałam na te perfumy. Na pewno nakręcę Wam film, w których otwieram te perfumy, bo mam kilka wód do otwarcia, już tak odłożyłam i postanowiłam, że na wizji je otworzę. Niektóre znam, a niektórych nie znam, więc zapraszam. I też zapraszam Was na film, w którym dokonam takiego przeglądu moich zapachów Oriflame. Już niektóre chcę skończyć i chcę otworzyć nowe, żeby móc testować nowe zapachy, no ale z niektórymi pewnie ciężko będzie mi się rozstać, więc też zakupię, albo może mam w zapasie, pokażę Wam jeszcze inne nowe. I jeszcze tutaj miałam, nie wiem dlaczego mi ta torebka wskoczyła, zamawiałam, ja jej, ja jej nie zamawiałam tej torebki, słuchajcie, ale jeszcze dostałam taką torebkę za, za grosz, coś takiego. No i oczywiście na tym tle życzę spokojnych, rodzinnych, dobrych, po prostu dobrych świąt Bożego Narodzenia i wszelkiej pomyślności w nowym roku. Do nowego roku to może jeszcze jakiś film się pokażę, ale już szczęśliwego nowego roku też życzę i do następnego razu. Do usłyszenia, do widzenia, cześć.